Franek ma brzuch. Na napisy końcowe będzie. Zacznij się martwić, jak my schodzimy.
Spoko loko.
I już deszczyk, moi drodzy, zanika.
Każdy pokazał, jaką ma pelerynkę, prawie każdy.
Sympatycznych pielgrzymów grupy numer 3 oraz charyzmatycznego przewodnika księdza Kacpra Bernasiewicza, mojego serdecznego przyjaciela od wielu lat, który żywi, broni i tej grupy szczerze, jak najlepszy anioł stróż, ruszamy.
Jak lew!
Chleb na nocleg.